Boże Ojcze, który jesteś w niebie, z pokorą przychodzimy do Ciebie w tej chwili pełnej nadziei, aby błagać o Twoje miłosierdzie i łaskę dla tych, którzy cierpią z powodu uzależnienia. Ty, który znasz serca wszystkich ludzi, niech Twoje światło oświeci ich umysły i serca, by znaleźli drogę do wyzwolenia i uzdrowienia. Boże, wiemy, że Ty jesteś źródłem wszystkiego, co dobre i tylko w Tobie znajduje się prawdziwa siła do przezwyciężenia wszelkiego zła. Przychodzimy do Ciebie, aby uprosić Twoją pomoc dla naszych braci i sióstr, którzy zmagają się z uzależnieniami. Bóg, Ty jesteś Bogiem pełnym miłosierdzia i współczucia, w Twoich dłoniach leży cała nasza nadzieja. Prosimy Cię, wejrzyj na tych, którzy stracili swoją drogę i poczucie sensu w życiu, a uzależnienie stało się ich codziennością. Otwórz ich oczy, aby zobaczyli, że nie muszą być więźniami swoich nałogów, lecz mogą zostać wyzwoleni przez Twoją miłość. Boże, wierzymy, że Twoja moc jest nieskończona, że Ty masz moc, by uwolnić każdego, kto do Ciebie przychodzi z wiarą. Wierzymy, że Twoja łaska może przezwyciężyć wszelkie ciemności, które skrywają tych, którzy są uzależnieni. Boże, w Twojej miłości leży nasza nadzieja, w Twojej sile nasza przyszłość. Prosimy Cię, miej litość nad wszystkimi, którzy borykają się z uzależnieniami. Niech odczują Twoją bliskość i pomoc. Niech Twoja obecność w ich życiu będzie jak światło, które rozprasza ciemność. Niech odkryją w Tobie drogę do wolności i uzdrowienia. Daj im siłę, by stawiali krok za krokiem w kierunku zmiany ku lepszej przyszłości, pełnej nadziei. Niech będą świadomi Twojej miłości, która nigdy nie ustaje, i niech zaufają, że w Tobie znajdą początek swojego nowego życia. Ty, który wysłałeś swojego Syna, Jezusa Chrystusa, by uzdrowić nasze serca i dać nam życie w obfitości, prosimy Cię, wyciągnij swoją rękę ku tym, którzy cierpią z powodu uzależnienia. Pomóż im zrozumieć, że nie muszą dźwigać tego ciężaru sami, że Ty jesteś z nimi. Niech poczują Twoją moc w swoim ciele i umyśle, niech w Twojej obecności odnajdą pokój i spokój. Prosimy Cię, Boże, o uzdrowienie tych, którzy uzależnili się od substancji, alkoholu, narkotyków, gier, internetu i innych złudnych przyjemności.
Niech poczują Twoją miłość, która jest silniejsza niż wszelkie nałogi, która ma moc, by przywrócić ich do pełni życia. Ty, który jesteś lekarzem duszy, uzdrów ich, aby ich serca mogły bić w rytmie Twojej woli. Przebacz im, Boże, że oddali swoje życie w ręce uzależnień. Przebacz im, że szukali pocieszenia w rzeczach, które nie mają wartości. Oczyść ich serca z wszelkiego grzechu i pomóż im wrócić na drogę prawdy i sprawiedliwości. Ty, który wiesz, jak bardzo pragną być wolni, przyjdź im z pomocą i daj im moc, by zerwali z tym, co ich zniewala. Boże, daj im nadzieję, która pochodzi tylko od Ciebie. Ty, który przemieniasz serca, przemień ich serca, by żyli w wolności i pokoju. Zawierzamy Ci wszystkich, którzy borykają się z uzależnieniami. Boże, wierzymy, że Twoja moc jest większa niż jakiekolwiek zło. Wierzymy, że tylko w Tobie jest prawdziwa wolność i dlatego oddajemy Ci wszystkie osoby uzależnione, prosząc Cię o Twoją łaskę, o Twoje uzdrowienie, o Twoje wyzwolenie. Niech Twój Duch Święty dotknie ich serc i poprowadzi ich ku wolności i pełni życia w Tobie. Boże, który jesteś miłością, który nie odrzucasz żadnej osoby, która do Ciebie przychodzi z sercem pełnym pragnienia zmiany, z pokorą prosimy Cię o pomoc dla tych, którzy żyją w niewoli uzależnienia. Wysłuchaj naszą modlitwę, która jest pełna ufności, że Twoja łaska ma moc dotknięcia serca każdego człowieka, niezależnie od tego, jak głęboko tkwi w swoim nałogu. Ty, który nie zostawiasz nikogo samego w cierpieniu, otwórz oczy tych, którzy utknęli w pułapce uzależnienia, by odkryli, że droga do wolności prowadzi przez Ciebie, przez Twoje miłosierdzie. Boże, każda osoba, która cierpi z powodu nałogu, zmaga się z poczuciem osamotnienia, z brakiem nadziei, z wątpliwościami co do swojej przyszłości. Często czują się bezsilni, jakby nigdy nie mogli wyjść z tego kręgu cierpienia. Ojcze nasz, w Twojej ręce składamy te osoby, które czują się zagubione, których życie zostało przytłoczone przez ciemność uzależnienia.
Przebacz im, Panie, ich grzechy i spraw, by poczuli, że mogą na nowo zacząć żyć, że nie są pozostawieni sami, że Ty, Panie, masz moc przywrócić im nadzieję. Ty, który wyzwalasz z niewoli grzechu, wiesz, jak bardzo trudne jest zerwanie z nałogiem, jak wiele razy osoba uzależniona próbuje i nie udaje się jej. Dlatego przychodzimy do Ciebie z prośbą o cierpliwość i siłę dla tych, którzy codziennie walczą o swoją wolność. Prosimy Cię, Boże, abyś w swojej nieskończonej łasce obdarzył ich wytrwałością, by nie poddawali się w swoich wysiłkach, ale walczyli o życie w pełni. Spraw, by poczuli Twoją obecność przy sobie, gdy zmagają się z pokusą, gdy przychodzą trudne dni pełne zwątpienia. Przypomnij im, że Ty jesteś ich obrońcą i nigdy ich nie zostawisz. Niech Twoja moc będzie ich siłą, gdy walczą z uzależnieniem, które wciąż ma nad nimi kontrolę. Pomóż im zrozumieć, że jedynym lekarstwem na ból ich serca i ciała jest Twoja miłość i Twoje miłosierdzie. Boże, wyciągnij ich z mroku, w którym się znaleźli, i prowadź ku światłu Twojego zbawienia. Wzywamy Cię w imię Jezusa Chrystusa, którego ofiara na krzyżu daje nadzieję każdemu, kto jest zagubiony, kto potrzebuje uzdrowienia i wyzwolenia. Niech Duch Święty dotknie tych, którzy pragną zmiany, którzy podejmują walkę o swoje uzdrowienie. Oświecaj ich umysły, aby rozumieli, że uzdrowienie jest procesem, który wymaga czasu, cierpliwości i zaufania w Twoją pomoc. Prosimy Cię, Boże, abyś obdarzył ich mocą do wytrwania w tej drodze, aby nie poddawali się w chwilach trudności, ale trwali w nadziei, że w Tobie znajduje się ich prawdziwa siła. Prosimy Cię, abyś ześlał im łaskę pokory, by umieli prosić o pomoc, by otworzyli swoje serca na wsparcie innych ludzi, którzy chcą im pomóc w tej walce. Pomóż im zrozumieć, że nie muszą zmagać się z tym nałogiem w samotności, ale że w wspólnocie Kościoła, w modlitwie i w wsparciu innych mogą znaleźć siłę, by stawić czoła każdemu dniu. Boże, obdarz tych, którzy walczą z uzależnieniem, darem pokoju, który pochodzi od Ciebie.
Niech czują, że w każdej chwili mogą zwrócić się do Ciebie i prosić o pomoc, że Ty jesteś zawsze blisko, gotowy ich wysłuchać i obdarzyć łaską. Oświecaj ich serca i umysły, by dostrzegli, że ich życie może być pełne radości, wolności i pokoju, bez potrzeby uciekania się do nałogu, by zaspokoić swoje pragnienia. Boże, jesteś ich zbawieniem, w Tobie znajdą nadzieję. Wierzymy, że Twoje miłosierdzie może przezwyciężyć wszystkie uzależnienia i prowadzić ich ku pełni życia w Tobie. Prosimy, abyś zstąpił na nich swoją łaską i prowadził ich ku wyzwoleniu. Z całego serca oddajemy Ci tych, którzy walczą z uzależnieniem, wierząc, że Ty jesteś ich jedyną nadzieją. Panie nasz, który wiesz, jak głęboko człowiek może zbłądzić, a jednak nie rezygnujesz z niego, z pełnym zaufaniem stajemy przed Tobą, prosząc o łaskę dla tych, którzy borykają się z uzależnieniami. Panie, wierzymy, że tylko w Tobie znajduje się prawdziwa moc wyzwolenia. Ty, który dałeś nam Syna, Jezusa Chrystusa, by nas odkupił, Ty masz moc uzdrowienia i przemiany każdej osoby, która z serca pragnie powrotu do wolności. Wiesz, jak ciężka jest ta droga, jak bardzo ludzie uzależnieni mogą czuć się więźniami swoich pragnień i słabości. Panie, w swojej wielkiej miłości przyjdź do nich z pomocą. Wypełnij ich serca nadzieją, która nie zawiedzie. Pomóż im dostrzec, że nie muszą walczyć z tym nałogiem sami, że w Tobie mogą znaleźć pełne uzdrowienie. Ty jesteś Bogiem, który nie odrzuca nikogo, kto przychodzi z pokorą, kto pragnie zmiany i wyzwolenia. Boże, wiesz, że uzależnienie to nie tylko fizyczne zniewolenie, ale również duchowe. Wiesz, jak bardzo uzależniony człowiek może czuć się oddzielony od Ciebie, jak może trwać w poczuciu winy i wstydu. Dlatego prosimy Cię, Boże, przyjdź do nich z łaską uzdrowienia, uwolnij ich nie tylko od fizycznej potrzeby nałogu, ale także od duchowych więzów, które trzymają ich w ciemności.
Ty, który przez Jezusa Chrystusa przywracasz nam godność synów Bożych, obdarz tych, którzy walczą z uzależnieniami, nowym życiem w Duchu Świętym. Panie, Ty wiesz, jak silna jest pokusa, jak bardzo często ludzie czują się bezsilni wobec niej. Pomóż im znaleźć w Tobie prawdziwą moc, moc, która przezwycięży wszystkie słabości i przywróci ich serca do pełni pokoju. Prosimy Cię, Panie, daj im serca pełne odwagi, by stawili czoła swoim słabościom, by z ufnością powierzyli Ci swoje życie, by w pełni oddali się Twojemu prowadzeniu. Boże, jesteś nieskończonym źródłem łaski i miłości i dlatego wierzymy, że nie ma nałogu, który mógłby oprzeć się Twojej mocy. Prosimy Cię, byś przełamał wszelkie bariery, które wciąż blokują ich drogę do uzdrowienia. Niech poczują, że w Tobie jest siła do pokonania każdego nałogu, każdej pokusy, każdej ciemności. Ty, który jesteś drogą, prawdą i życiem, prowadź ich ku światłu, ku pełni życia. Z całego serca błagamy Cię, Panie, abyś napełnił serca tych, którzy zmagają się z uzależnieniem Duchem Świętym, aby czuli Twoją obecność w każdej chwili swojego życia. Niech Twoje światło rozświetli ich mroczne drogi. Niech dostrzegą, że w Tobie mogą odnaleźć wolność, pokój i pełnię szczęścia. Pomóż im uwierzyć, że Twoja miłość jest wystarczająca, by wyzwolić ich z wszelkich więzów uzależnienia, by odnowić ich duszę i przywrócić im życie pełne radości. Panie, wiesz, jak trudno jest zerwać z nałogiem, jak bardzo wymagająca jest ta walka. Daj im siłę, by codziennie podejmowali trud nawrócenia i zerwania z przeszłością. Pomóż im pokonać pokusę powrotu do tego, co ich zniewala, i prowadź ich ku nowemu życiu w Tobie. Daj im moc do wytrwania, by nigdy nie tracili nadziei, by wierzyli, że każdy dzień to nowa szansa na wyzwolenie, że z Tobą wszystko jest możliwe. Ty, który jesteś Bogiem obecnym w naszym życiu, wiesz, jak bardzo tych, którzy cierpią z powodu uzależnienia, dotyka poczucie winy. Ojcze, pomóż im poczuć, że Twoja miłość jest większa niż ich grzechy, że w Tobie mogą znaleźć przebaczenie, że możesz ich oczyścić i przywrócić im życie. Prosimy Cię, Panie, obdarz ich łaską pokuty, aby zaczęli na nowo, pełni nadziei i miłości, wierząc w Twoje miłosierdzie. Panie, bądź z nimi w każdym momencie ich walki, w każdym kroku ku wolności.
Daj im poznać Twoje serce, pełne czułości i miłości, aby nigdy nie wątpili w to, że w Tobie znajdą wyzwolenie. Ty, który jesteś Zbawicielem świata, wyzwól ich z okowów uzależnienia, aby mogli żyć w wolności, którą daje tylko Twoja miłość. Panie Boże, który w swojej niepojętej miłości dajesz nam zawsze drugą szansę, z całym sercem błagamy Cię, abyś obdarzył tych, którzy cierpią z powodu uzależnień, łaską pełnej przemiany. W Twojej mocy leży przywrócenie człowiekowi nadziei, przywrócenie mu woli życia i siły do przezwyciężenia wszelkich trudności. Wiesz, jak ciężka jest walka z nałogiem, jak czasami wydaje się, że nie ma już wyjścia, że nie ma nadziei, ale my, Panie, wierzymy, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, że Ty możesz odmienić każde życie, które z pokorą zwróci się do Ciebie. Prosimy Cię, Panie, wejrzyj na tych, którzy czują się uwięzieni w swoich uzależnieniach, na tych, którzy próbują wyrwać się z tego mrocznego świata, a jednak czują, jak bardzo ich serca są wciąż obciążone. Oświeć ich umysły, aby rozpoznali Twoją obecność w swoim życiu, aby odkryli, że nie muszą polegać tylko na własnej sile, ale mogą zaufać Twojej mocy i Twojej łasce. Boże, Ty wiesz, jak silny jest nałóg, jak bardzo potrafi zdominować życie człowieka, jak potrafi on zatracić nadzieję. Prosimy Cię, oświeć ich serca, niech zrozumieją, że Ty dajesz im moc, by zerwać te więzy, by ich życie odzyskało sens i radość. Panie, prosimy Cię, abyś w swojej nieskończonej dobroci napełnił serca tych, którzy cierpią z powodu uzależnienia, wiarą, nadzieją i miłością. Daj im siłę, by nie ulegali zwątpieniu, by wierzyli, że mogą żyć bez nałogu. Uczyń ich serca otwartymi na Twoje uzdrowienie, aby nie czuli się samotni w tej walce, ale wiedzieli, że zawsze mogą przyjść do Ciebie z pokorą i zaufaniem, że Ty nie odrzucisz nikogo, kto pragnie zmiany. Panie, Ty jesteś najpewniejszym oparciem, które mamy. Prosimy Cię, spraw, by ci, którzy zmagają się z uzależnieniami, nie bali się przyjść do Ciebie, ale poczuli Twoje ciepło i bezpieczeństwo w swojej drodze ku uzdrowieniu.
Boże, który uzdrawiasz wszystkich, którzy wzywają Twojego imienia, prosimy Cię, abyś dał tym, którzy walczą z nałogiem, odwagę, by zmierzyć się z własnymi słabościami i by zerwać z tym, co ich zniewala. Prosimy, abyś otworzył przed nimi drogę ku prawdziwej wolności, by nie musieli wracać do przeszłości pełnej uzależnienia i bólu. Pomóż im, aby nie poddawali się w chwilach zwątpienia, by wiedzieli, że zawsze mogą zwrócić się do Ciebie, że w Tobie znajdą siłę i nadzieję na nowe życie. Ty, Panie, znasz drogę do pełnej wolności. Ty wiesz, jak przebaczyć grzechy, jak uzdrowić nasze serca, jak przywrócić nam życie, które jest pełne sensu i pokoju. Przebacz tym, którzy żyją w cieniu uzależnienia, którzy czują się, jakby ich życie zostało pozbawione kierunku. Przebacz im wszystkie grzechy, które są wynikiem nałogu, i otwórz przed nimi drogę ku prawdziwej wolności. Daj im łaskę uwolnienia od tego, co ich zniewala, i pomóż im uwierzyć, że w Tobie, Panie, mogą zacząć na nowo. Prosimy Cię, Panie, abyś dał im poczucie, że każde ich zmaganie, każda ich trudność jest ważna w Twoich oczach. Pomóż im, by nie bali się pytać o pomoc, by szukali wsparcia w rodzinie, w przyjaciołach, w kościele, w terapeutach. Boże, Ty nie chcesz, abyśmy cierpieli w samotności, ale chcesz, abyśmy znaleźli pomoc w innych, w naszej wspólnocie. Uczyń ich serca gotowymi na tę pomoc, by nie odrzucali nikogo, kto pragnie im pomóc. Panie, ufamy, że w Twoich rękach leży nasza przyszłość. Prosimy Cię, abyś otworzył oczy tych, którzy borykają się z uzależnieniem, aby dostrzegli światło nadziei, które pochodzi od Ciebie. Niech doświadczą w pełni Twojej miłości i łaski, niech poczują, że są kochani, że nie muszą ponosić ciężaru swoich grzechów, ale mogą znaleźć uzdrowienie w Twoim miłosierdziu. Panie, daj im siłę, by codziennie podejmowali decyzję o zerwaniu z uzależnieniem, by nigdy nie tracili nadziei na to, że mogą żyć wolni, żyć w pełni Twojej miłości. Boże, jesteś naszym zbawieniem, w Tobie znajduje się cała nasza siła.
Wierzymy, że z Tobą wszelkie uzależnienie jest możliwe do przezwyciężenia. Boże Ojcze, Ty, który wiesz o każdej łzy, która spada na nasze serca, o każdym bólu, który zadaje życie i o każdej nadziei, która przez Ciebie staje się możliwa, powierzamy Ci wszystkie osoby, które walczą z uzależnieniami. W naszej modlitwie pełnej ufności powierzamy Ci każdego, kto pragnie wyjść z mroku nałogu, który pożera ich życie. Panie, Ty wiesz, że nie ma dla Ciebie rzeczy niemożliwych, że Twoje miłosierdzie jest większe niż jakiekolwiek grzechy, większe niż jakiekolwiek zniewolenie. Wierzymy, że tylko w Tobie można znaleźć prawdziwą wolność. Z pokorą prosimy Cię, Boże, abyś w swojej nieskończonej łasce obdarzył tych, którzy szukają pomocy w wyjściu z nałogu, pełnią sił do wytrwania na drodze ku zdrowiu i wolności. Modlimy się, aby ci, którzy zmagają się z uzależnieniem, nie stracili nadziei w chwilach kryzysowych. Wierzymy, że w Tobie jest pokój, który przewyższa wszelkie rozumienie, pokój, który jest w stanie wypełnić każde serce, które pragnie nawrócenia. Panie, błogosław każdą osobę, która podejmuje decyzję o zerwaniu z uzależnieniem. Wstawiaj się za nimi, wspieraj ich we wszystkich momentach słabości. Daj im świadomość, że każde ich wysiłki, każdy ich trud nie są daremne. Pomóż im znaleźć wewnętrzną moc, by nie wracać do przeszłości, do tego, co je zniewalało. Wspieraj ich w chwilach pokusy, by wybierali życie w Tobie, aby ich serca były otwarte na Twoje uzdrowienie i łaskę. Ojcze, Ty, który widzisz każde serce, które cierpi i każdą duszę, która jest zgubiona, obdarz wszystkich, którzy walczą z uzależnieniem, wewnętrzną wolnością. Niech poczują, że w Tobie mają pełną moc do zerwania z więzami nałogu. Niech odkryją, że w Twojej miłości można znaleźć pełnię pokoju. Wierzymy, że tylko Ty, Panie, możesz uzdrowić te rany, które powstały przez lata uzależnienia. Ty, który jesteś źródłem wszystkiego, co dobre, otwórz przed nimi drogę do pełnej wolności, wolności od grzechu, od nałogów, od wszelkich ciemności. Prosimy Cię, Boże, obdarz tych, którzy zmagają się z uzależnieniem, Darem nadziei, by nie poddawali się, nie tracili ufności, że mogą wyjść z tej niewoli. Przypomnij im, że Ty dajesz każdemu człowiekowi, kto szuka pomocy, swojego Ducha Świętego, który jest pocieszycielem, który daje siłę i poczucie bezpieczeństwa w trudnych chwilach. Boże, Ty wiesz, jak bardzo każdy człowiek pragnie być wolny, jak bardzo wszyscy pragniemy doświadczyć prawdziwej wolności, tej, którą daje tylko Twoja miłość. Daj każdej osobie, która cierpi z powodu uzależnienia, poczucie, że ich życie nie zostało jeszcze zamknięte, że zawsze mogą na nowo zacząć, że zawsze mogą wrócić na drogę do Ciebie. Boże, dzięki Twojemu Synowi Jezusowi Chrystusowi mamy nadzieję na wyzwolenie, na prawdziwą wolność. Jego śmierć i zmartwychwstanie przyniosły nam nową szansę, nową drogę, na której możemy odnaleźć sens życia, odzyskać wiarę i odzyskać siebie. Przypomnij każdemu, kto cierpi, że Jezus dał nam drogę do zbawienia, że On jest drogą, prawdą i życiem. Ty, Panie, nie chcesz, aby ktokolwiek z nas ginął w ciemności nałogów, ale pragniesz, byśmy wszyscy przyszli do światła, które jest w Tobie. Zatem, Panie, w Twoje ręce składamy wszystkich tych, którzy walczą z uzależnieniami. Wierzymy, że Ty, który jesteś miłością, jesteś w stanie odmienić ich życie, przywrócić im radość i pokój. Zawierzamy Ci ich walkę i modlimy się, abyś pomógł im wyjść z tego cienia, aby znaleźli nowe życie w Twoim miłosierdziu i miłości. Ostatecznie, Boże, bądź z nimi, wspieraj ich w każdym momencie tej trudnej drogi. Spraw, by nigdy nie zapomnieli, że w Tobie, Panie, znajduje się nasza prawdziwa siła i nadzieja. Amen.